Wielki powrót do studia oTAGowani. Krzysztof Paciorek jest z nami. Cześć.
Dzień dobry, kłaniam się wszystkich.
Jak się masz?
Dobrze się mam, przystosowuję się do pogody. <laughs>
Łukasz Jesionowski, spotykamy się po meczu z Wisłą Kraków, więc zaczniemy od tego tematu. Ten mecz już został powszechnie określony jako mecz dwóch połów. Pierwsza dla Arki z jej golem Olafa Kobackiego, z kilkoma naprawdę niezłymi szansami, no a w drugiej połowie cofnięcie się żółto-niebieskich i Wisła, która w sumie nie stworzyła zbyt wielu dobrych sytuacji, ale jedną z nich, jedną z tych dwóch w sumie najlepszych wykorzystała, no i zremisowała to spotkanie. Można odczuć, że po tym meczu komentarze są głównie takie, że jest to sprawiedliwy remis i zasłużony i nawet trener Łobudziński mówił na konferencji pomeczowej, że szanują ten punkt oczywiście. Natomiast ja Ciebie chciałem spytać, czy właśnie też masz takie poczucie, że to jest sprawiedliwy remis i czy nie masz jakiegoś niedosytu, bo ja paradoksalnie im dalej od tego meczu, tym mam większy. Zwykle jest tak, że po końcowym gwizdku odczuwasz takie niespełnienie po tego typu meczu, a potem już trochę się do tego przyzwyczajasz i z tym zgadzasz i czekasz na następny mecz, a mi się wydaje, że jednak biorąc pod uwagę jakość tych okazji Arki, zwłaszcza w pierwszej połowie i jakość gry Wisły, która nie była najwyższa, nie oszukujmy się, no to jednak Arka bardziej zasłużyła na 3 punkty.
No, niedosyt czuję pewnie, bo to był taki mecz, gdzie trzeba było po prostu podwyższyć na 2-0. Bo Wisła oddała jeden celny strzał w tym meczu i zdobyła gola.
Dokładnie.
Miała w drugiej połowie tą przewagę, rzeczywiście długo się przy piłce utrzymywała, Arka dużo biegała i traciła sił. W ogóle grała w taki sposób, który kosztował dużo, dużo sił drużynę. I Wisła cały czas starała się tą piłkę gdzieś tam rozrzucać do skrzydła, wchodzić od boku na ten tam 7. metr, dogrywać. W zasadzie tak jak strzeliła gola, to wcześniej podejmowała takie próby, ale one się nie kończyły strzałem, bo były bardzo mądrze blokowane i w ogóle Arka się bardzo dobrze broniła. Bo tak do straty bramki tak sobie myślałem, że pokazuje nam w sumie fajną twarz Arka, bo tak potrafi, no jak to się mówi potocznie, cierpieć.
Mhm.
I robiła to całkiem dobrze, bo naprawdę Wisła była neutralizowana do 16 metra i może poza optyką, poza przewagą optyczną wcale jakoś tam sobie nie wypracowywała tych sytuacji. No ale to jest przewrotność piłki nożnej, kiedy Gojny został w ostatniej chwili pięknie wyblokowany, tam miał do pustaka, minuta czy dwie później idzie akcja na 1-1 i myślę, że my się możemy tutaj bawić, bo oczywiście nie widzimy zawodników codziennie w treningu i my tylko na zasadzie football managera możemy sobie sugerować, co my byśmy zrobili, ale wydaje mi się, że można było wcześniej, że można było Sidibe wpuścić za Milesia, który grał nieźle, ale tą kartkę dostał i już gdzieś tam wisiał na włosku.
Mhm.
Trochę ożywienia może by się przydało wcześniej, może Turski wcześniej, bo on zagrał ile? 3-4 minuty, a tak bardzo aktywnie się tam pokazał i rzeczywiście trochę szumu zrobił. Niedosyt też czuję dlatego, bo to w tych ostatnich minutach Arka się rzuciła.
Mhm.
To nie było tak, że Wisła strzeliła bramkę i parła do tej zwycięskiej. Wcale tej szali nie była bliska przechylenia na swoją korzyść i dlatego czuję ten niedosyt również, bo była świetna okazja usamodzielnić się na pozycji lidera, a tak to no, straciliśmy tę pozycję na rzecz Lechii.
Mhm.
Oczywiście to jest tylko różnica bramek, więc tutaj też nie ma powodu do rozpaczy. Ale też, słuchaj, no, mieliśmy trudny już terminarz teraz. Mieliśmy mecz z Tychami na wyjeździe, świetnie zakończony po naszej myśli. Ten mecz z Wisłą wiedziałem, że będzie trudniejszy, bo Wisła w ostatnich latach jest dla nas A niewygodna, B ona umiejętnościami indywidualnymi nie wiem, czy nas przewyższa, ale ma tam dużą jakość. Tylko Wisła się jeszcze nie nauczyła tego, co my się przez 4 lata nauczyliśmy, czyli po prostu jak grać w tej pierwszej lidze.
Mhm.
I dopiero w tym sezonie po Arce widać, kiedy drużyna okrzepła i się zgrała, bo mamy całkiem stabilny skład. Ona zaczęła po prostu grać tak, jak wypada to grać faworytowi pierwszej ligi.
Czułeś, że z perspektywy piłkarzy ta presja w meczu z Wisłą była większa, bo od początku w sumie tej rundy i już w tym sezonie Arka próbuje na przykład wyprowadzać piłkę od bramkarza krótko i tak dalej, ale ja miałem takie wrażenie, że no w tym meczu z Wisłą to wyjątkowo się piłkarze stresowali i szło to dosyć topornie i na dużym ryzyku.
No graliśmy, było trochę niedokładności, nawet jak piłkę przejmowaliśmy, to zaraz gdzieś ją traciliśmy, te przebitki były dla Wisły i też było dużo grania górą.
Mhm. Mhm.
No, Karol Czubak był tam osamotniony, biegał po połowie przeciwnika, rozbijał tych obrońców, no nie miał z kim i jak pograć.
Już pod koniec był już taki sfrustrowany, było widać trochę.
No, ten gol dla nas to też był trochę, no może nie przypadek, bo to był wynik pressingu i tego, że Olaf poszedł za piłką i za obrońcą do końca i ją wyłuskał.
No ale potem też błysk indywidualny jego.
Tak, i to był ten błysk indywidualny, błąd bramkarza trochę, no ale no mówię, Arka w pierwszej połowie idealnie wykorzystywała wszystkie swoje atuty. Atut własnego boiska, ta przewaga psychologiczna, byliśmy w lepszym poziomie, więc nie musieliśmy za wszelką cenę się rzucić na Wisłę jakoś szaleńczo. No pierwsza połowa była naprawdę przeprowadzona wzorowo, w drugiej wydaje mi się, że trochę mogło siły też braknąć, bo Arka grała dosyć taką nie męczącą w sensie wrażeń, ale męczącą fizycznie dla zawodników piłkę.
No właśnie, miałem o to zapytać też.
Jednak było właśnie dużo lagowania, dużo biegania, podwajania i stąd moje wrażenie, że zmiany mogły być wcześniej przeprowadzone i trochę ożywienia do środka się by przydało, czy z przodu, ale No trener wie lepiej, no mimo wszystko, tak mi się wydaje. <laughs>
Wydaje mi się, że to była kwestia tego, że te dwie pierwsze były w sumie wymuszone, tylko pytanie, czy na przykład nie można było ich od razu obu przeprowadzić, ale zgaduję, że tutaj jeszcze trener chciał zobaczyć, czy może Przemek Stolz da radę, bo razem z Kacprem Skórą padli w sumie na murawę w tym samym momencie.
Tak. Albo Przemek też sam mógł Tak.
Kacper od razu zszedł, a Przemek jeszcze wrócił i potem usiadł drugi raz i już dwie te tury zmian zostały wykorzystane, co też troszkę jakby ograniczyło.
Jeszcze chciał powalczyć może. Ale patrząc po wynikach naszych bezpośrednich przeciwników do awansu, ten punkt rzeczywiście trzeba bardzo szanować i
Nie, no nie jest najgorzej tak pod względem innych wyników, to zdecydowanie.
tak. Szkoda, że nie dobiliśmy na dwa, ale to już można sobie tylko gdybać. Jest teraz kolejny ważny mecz przed nami z Odrą. Ten kalendarz się trochę lepiej już ułożył teraz, więc no, trzeba zdobyć 3 punkty. Generalnie mamy mały margines błędu. Jeżeli wszystkie drużyny będą tak dobrze punktować, to musimy wygrywać, wygrywać i jeszcze raz wygrywać.
No właśnie, w meczu z Odrą zabraknie tego, który błysnął tym swoim indywidualnym geniuszem w tym meczu i w sumie dał Arce tego gola i ten punkt, można by powiedzieć, równie dobrze, czyli Olafa Kobackiego. Nie będę pytał, czy to duża strata, bo wystarczy spojrzeć, ile on ma w tym sezonie na koncie goli i jak ważną postacią jest nie tylko w Arce, ale i w pierwszej lidze, ale czy martwisz się o to, czy będzie kim go zastąpić?
Jest Gaprindaszwili, więc dla niego to będzie świetny moment. Zresztą po to przyszedł do Arki, żeby w takich momentach zastąpić kluczowych zawodników i nie schodzić poniżej ich poziomu. To jest zawodnik na pewno nie tego formatu co Kobacki, ale spokojnie powinien dać radę. No.
Czy on na lewe skrzydło wtedy, a Kacper zostaje na prawym, czy jakaś podmianka?
A tego to już nie wiem. No. <laughs> Może go zmieni może Gaprindaszwili zagra na prawym skrzydle, no, miał ładną asystę z tego skrzydła już, więc może tak to się utrzyma, nie wiem, ale wydaje mi się, że on naturalnym pierwszym zmiennikiem dla Olafa.
Mhm. Mhm. Ale na marginesie ta zmiana w meczu z Wisłą taka nie do końca moim zdaniem udana. Jakby był bardzo widoczny z przodu, jakby pokazywał się do gry, szarpał, potrafił pokazać jakby indywidualne umiejętności i zyskać dzięki temu przewagę, ale do tyłu już było znacznie słabiej.
Wiesz co, ja go sobie obserwowałem trochę, on dużo się wracał i nawet tam pokazywał, dyrygował tym ustawieniem i teraz jest kwestia, czy markował swoje błędy markował, czy...
Mhm. Wracać się wracał, tak, ale gorzej było z ustawieniem. Tak, zgadza się. <laughs> Znaczy, wydaje mi się, że to nie było tak na alibi jakby specjalnie robione, żeby pokazać, że o, robię coś, <laughs> tylko na zasadzie chciał być bardzo aktywny, bardzo się angażował rzeczywiście w grę.
Nie, no jasne.
Natomiast jeśli chodzi o same umiejętności defensywne i właśnie ustawianie się w defensywie, no to nie było, jakby pogorszyła się ta gra po tej stronie, po tych zmianach w wprowadzeniu Kasjana Lipkowskiego i właśnie jego.
Jest to zawodnik ewidentnie na wskroś ofensywny.
Mhm.
<laughs> Więc zobaczymy, powinien... Nie, no myślę, że da radę.
No ale nie ma opcji, musi pracować w obronie.
Odra też teraz no, nie jest w jakiejś szczytowej formie, więc dobrze się to układa, ale zobaczymy.
No nie jest.
No, im dalej w las, tym będzie trudniej. Drużyna będzie zmęczona, też będą te kartki, kontuzje, więc wszyscy nasi rezerwowi muszą być cały czas w pogotowiu i oni są tego świadomi, że dostaną tą szansę wcześniej czy później i muszą być wtedy na 100% gotowi do... Nie to, żeby tylko zgadzała się liczba zawodników, tylko żeby rzeczywiście dołożyć swoją cegiełkę. Cegiełkę od siebie.
Tak, no te zmiany bardzo się nam mogły podobać w meczu ze Stalą Rzeszów i generalnie od początku rundy.
Tylko też różnica klas jest między Stalą a Wisłą.
No, jest ta narracja, że ta ławka wygląda mocniej, no ale jednak z Wisłą te zmiany aż tak nie pomogły, więc to nie jest tak, że już jest tylko pięknie i najlepiej.
Nie, no Wisła była przede wszystkim bardzo dobrą drużyną, czy jest i ma potencjał na awans do Ekstraklasy, tylko mówię, no oni chyba ciągle nie potrafią przestawić się mentalnie na tę pierwszą ligę i to jest to, co chyba u nas trochę było, można było zaobserwować w pierwszych 2-3 latach po spadku. Takie podejście, że nam się trochę należy za samą nazwę i za wielkość klubu. Wisła no, jest większym klubem od Arki, więc wiadomo, że tam jest o wiele większa presja i tam kibice, zresztą tu widać po internecie, że gdzieś tam żyją naprawdę w takim świecie fantazji czasami, że ciężko w to uwierzyć.
Mm.
Ale no, to są ich problemy. Myślę, że jak się uporają głównie z tymi mentalnymi problemami, bo Arka ma drużynę i to było widać w tym meczu. A Wisła ma z kolei umiejętności bardzo dużo indywidualnych, ale ta drużyna jeszcze nie funkcjonuje tak jak chociażby u nas, czy nawet w Lechii, no, bo tam też naprawdę każdy mecz dla drużyny z Gdańska pracuje na ich korzyść tylko i wyłącznie.
Chociaż nie było łatwo w ostatniej kolejce z Podbeskidziem, ale...
Nie było, ale mieli taki typowy mecz właśnie, gdzie jesteś faworytem do awansu, to nieważne jest, ty musisz go przepchać, bo masz lepszych zawodników po prostu i to im się udało, niestety.
Mhm. Mogło pójść w drugą stronę, Podbeskidzie miało fantastyczną sytuację przy 1-1 i powinno prowadzić. No ale potem oczywiście ten zwycięski gol dla Lechii, ale no derby bardzo późno w tym sezonie, właściwie pod koniec, właściwie już może być wszystko rozstrzygnięte. Oby na naszą korzyść. Patrzę na to, jak sobie radziła Odra Opole przed tym meczem z Wisłą Kraków, przed tym naszym meczem z Wisłą Kraków. Oni grali z Wisłą Kraków i przegrali 1-2. Rozmawialiśmy trochę o tym meczu w poprzednim odcinku z Mateuszem Hawrotem. No tam Wisła nie wyglądała najlepiej i Odra miała kilka swoich niezłych sytuacji, w tym po stałych fragmentach gry. W jednej sytuacji nie trafił dobrze w piłkę Niziołek, potem też była poprzeczka, była świetnie właśnie obroniona wyjątkowo przez Alvaro Ratona główka Borjy Galana i tak dalej. No, natomiast no, Odry nie można tutaj nie doceniać, bo świetnie zaczęli ten sezon i byli chyba taką w ogóle największą niespodzianką in plus. I cały czas zresztą są blisko czołówki, bo w tej chwili wprawdzie 9. miejsce, no ale tylko 2 punkty straty do baraży, także to jest de facto nic. Jakie masz nastawienie przed tym spotkaniem? Czy będą raczej ciężary, czy to jest taki mecz do spokojnego wygrania typu Stal Rzeszów?
Co, no, mecz ze Stalą Rzeszów też aż do końca spokojny nie był. Arka na szczęście była wtedy bardzo dobrze dysponowana i grała konsekwentnie, a Stal jest jednak gorszym zespołem od Odry Opole. I nie powiem chyba o żadnym meczu, który nam został do końca sezonu, że będzie spacerkiem. Bo naprawdę, tak jak powiedziałem wcześniej, im ta wiosna będzie, im dalej będziemy w kalendarzu, tym piłkarze będą mieli cięższe nogi, trochę cięższe głowy pewnie. I w każdym meczu muszą być naprawdę skupieni na 100%. Zresztą taki przekaz raczej z szatni dominuje, że skupiają się na każdym następnym meczu i to jest chyba najlepsze podejście, bo jeżeli zacznie się kalkulować, myśleć, to rzeczywiście będzie trochę trudniej na boisku. Jesteśmy na drugim miejscu, mamy tyle samo punktów co lider, mamy małą przewagę nad trzecim miejscem, więc trzeba robić wszystko, żeby ta przewaga się przynajmniej utrzymywała. Ja naprawdę 1-0 mi wystarczy, byle punktować. Lubię, jak na 0 z tyłu gramy, to jest inna sprawa. No, mamy całkiem szczelną obronę w tej rundzie, więc niech tak po prostu pozostanie. Jesteśmy faworytem tego spotkania. Ten mecz z poprzedniej rundy nie ma w ogóle tutaj znaczenia według mnie, bo sytuacja się bardzo odwróciła. My jesteśmy w innym miejscu, Odra jest troszeczkę w odwrocie i niech tak pozostanie, utrzymajmy tę tendencję. No.
Mhm. No tak, patrząc na mecze Odry w tej rundzie, no to wiedzie im się już znacznie słabiej niż jesienią zdecydowanie. Ostatnio miałem też okazję oglądać fragmenty tego meczu z Zagłębiem Sosnowiec. Chociaż ta sytuacja, tak jak mówisz, się zmienia, bo na przykład GKS Katowice, który wydało być się takim średniakiem tej ligi, jest w bardzo dobrej formie na wiosnę i już dobił właściwie do tej szerokiej czołówki i też będzie miał ambicje, żeby powalczyć o baraże.
Teraz no ja myślę, że GKS w tych barażach się znajdzie.
A Zagłębie Sosnowiec, no, dołuje strasznie, jest chyba kandydatem numer 1 do spadku w tym momencie.
Już teoretycznie spadli.
Można powiedzieć, że spadli, natomiast no, już też troszkę lepiej wyglądali w tym meczu. Jak się zaczną docierać, no to tam może jeszcze punktów trochę
No to może akurat się dotrą na drugą ligę się może dotrą akurat.
<laughs> wyszarpią może akurat, kto wie.
No. Piękny stadion w drugiej lidze, taki Sunderland będzie.
No właśnie, ironiczne, tak, że budują nowe stadiony, a potem niestety nie idzie.
<laughs> Nowe stadiony to jest klątwa. My też dostaliśmy nowy stadion i spadliśmy od razu.
No. Może to jest zasada. W tym meczu w każdym razie Odra no, nie wyglądała jakoś tam świetnie i też w drugiej połowie jak Zagłębie wyrównało, no to potem już Odra się czasami broniła dosyć rozpaczliwie, więc no, jest to zespół na pewno do ugryzienia.
Omówiliśmy mecz z Wisłą, omówiliśmy mecz z Odrą. Nie wiem, masz jakieś wolne wnioski jeszcze? Nie było cię trochę tutaj, możesz się podzielić czymś.
Nie było mnie, no tak, widzę, że zmiany w klubie. Mamy nowych dyrektorów już, widzę duży powiew optymizmu.
No właśnie, oprócz pana Pawła Bienia, o którym już mówiliśmy, teraz jest też nowy dyrektor handlowy, którego, jak mówią, zadaniem jest pozyskanie też między innymi nowych sponsorów.
Tak. Bardzo dobrze.
Wielu sponsorów już wróciło po przerwie.
Tak. Czytałem właśnie dzisiaj rozmowę na trójmiasto.pl, że już w zasadzie są nowi sponsorzy w drzwiach, czekają, zobaczymy.
Mhm. Mhm.
Myślę, że no, brakowało nam kogoś takiego, kto skupi się tylko i wyłącznie na przyciąganiu finansowania sponsorów. Zobaczymy, widać, że ma doświadczenie w handlu. Tutaj akurat wiadomo, znajomość piłki też jest, może nie samej piłki, co atmosfery i kuluarów jest ważna, ale cieszę się, no bo to też nie pozostaje nam nic innego, jak trzeba szukać finansowania zewnętrznego, już nie możemy liczyć tylko na miasto i na dzień meczowy.
Mhm. Mhm.
Frekwencja cieszy, myślę, że tak spokojnie te powyżej 10 tysięcy to jeszcze mamy do tego małą drogę. To u nas zawsze było tak, że wyniki budowały frekwencję i tu się też nie ma co czarować i oszukiwać, że tak naprawdę największym nośnikiem marketingowym, czyli magnesem, który przyciąga kibiców, to są piłkarze i ich wyniki. No, nie jesteśmy ewenementem takim jak Łódź na skalę krajową, więc tutaj u nas zawsze ta praca, organiczna praca u podstaw była bardzo ważna. Mam nadzieję, że nowi dyrektorzy to zapewnią. Na razie trwa miesiąc miodowy, z tego co widzę w social mediach. W piłce nożnej jest tak, że jak są wyniki, to jest fajnie, wszyscy się klepiemy po plecach i spijamy z dzióbków. Jak przyjdzie jakieś tam małe zamieszanie na poziomie sportowym, odpukać, żebyście słyszeli, odpukuję. No to zobaczymy, jak wtedy będzie klub reagował i też jak kibice. No? Bo to mnie zawsze, nie, może nie bawi, to jest bardzo ciekawe, jak w środowisku piłkarskim u nas kibiców i wszystkich żyjących tą piłką, jak te nasze nastroje od ściany do ściany latają.
Mhm.
No i w tej chwili jest świetnie, fajnie, ale no, odpukuję drugi raz, przyjdzie jakiś kryzys, zrobi się zadyszka, no to mam nadzieję, że wtedy też nie będzie zbyt dużo nerwowych ruchów wśród kibiców czy dyrektorów, ale jesteśmy...
Tak, i w klubie czy wytrzymają. Ja już też o tym myślałem, to jest wiadomo, że wybieganie duże w przyszłość, ale jeżeli udałoby się awansować do Ekstraklasy, czy na przykład Wojciech Łobodziński wytrzyma na stanowisku po pierwszej serii 5 meczów bez wygranej i tak dalej.
Tak, czy
Życzyłbym sobie tego, bo to by moim zdaniem świadczyło o tym, że zrobiliśmy jakiś postęp i coś się zmieniło w tym podejściu.
cywilizacyjny.
No trochę tak, bo Arka tu się nie różni za dużo, jeśli chodzi o inne kluby.
Najpierw, no przede wszystkim najpierw musimy awansować. To jest bardzo daleka droga do tego.
No tak, wiadomo.
Na razie jest przyjemnie, bardzo fajnie wystartowaliśmy.
I no zobaczymy, no wszyscy trzymamy kciuki. Bardzo, wszyscy są zmęczeni tą pierwszą ligą przede wszystkim.
Mhm.
Mimo że ona jest atrakcyjna całkiem piłkarsko i kibicowsko, stadionowo też jest nie najgorzej. No ale wciąż jest to pierwsza liga i jest bardzo duża przepaść między pierwszą ligą a ekstraklasą i finansowo, organizacyjnie. Mam nadzieję, że
No i nie chcemy już w Polsacie Sport oglądać tych transmisji.
no zresztą to teraz będzie chyba w telewizji polskiej, tak? Pierwsza liga.
Tak, teraz musi zmienić.
No, to
Ale będzie tam prawdopodobnie Marcin Feddek, więc jakby co, to się nie uwolnimy.
nie uwolnimy się, ale ważne, że pod strzechy zawita ta pierwsza liga, no bo wydaje mi się, że w ogóle celem nie tylko pierwszoligowych klubów, ale w ogóle polskiej piłki PZPN-u powinno być w miarę możliwości równanie finansowe i organizacyjne rozgrywek pierwszej ligi Ekstraklasy. No wiadomo, że powołam się na przykład z kosmosu, czyli z Niemiec, gdzie pierwsza Bundesliga i druga Bundesliga, nawet trzecia, też powoli generują gdzieś tam podobne zainteresowania.
Mhm.
Nie wiem, to jest duża praca do wykonania dla zarządców ligi i klubów też, ale no mówię, porównywanie Polski i Niemiec jest zawsze tyle trudne, bo u nas nigdy nie było takiej kultury piłkarskiej i tu można by o tym nagrać kolejny podcast, więc nie ma co w dygresję płynąć.
Mhm. W niedzielę mecz z Odrą. Już będziemy znali trochę więcej wyników w tej kolejce. Zaraz chciałem spojrzeć właśnie na następne mecze. Aha, jest z ciekawszych starć w tej kolejce Wisła Kraków mierzy się z Miedzią Legnica. To też mecz w szerokiej czołówce, więc też będzie ciekawy.
Remis by się przydał.
<laughs> Typowanko małe. Ale wcześniej w piątek zaczynamy od Polonia Warszawa Wisła Płock. Potem Lechia Gdańsk Zagłębie Sosnowiec, czyli lider mierzy się z ostatnią drużyną w tabeli.
No, słuchaj, to może być pojedynek...
Czyli pewne zwycięstwo Zagłębia.
<laughs> Raczej obawiam się, że to może być pojedynek gołego tyłka z batem, bo Lechia jest rozpędzona i no to oni też to powtarzali od początku i ci, którzy obserwują pierwszą ligę, też sobie zdawali sprawę z tego, że Lechia z każdym meczem, z każdym tygodniem powinna być lepsza.
Grając u siebie z ostatnią drużyną. Mhm.
No zobaczymy. Mam nadzieję, że tam strzelą sobie w stopę albo nawet dwie i będzie wynik jakiś korzystny dla nas, ale nie ma co patrzeć na innych. Po prostu musimy konsekwentnie 3 punkty zdobywać co weekend. Jeżeli się nie daje, to minimum 1. Po prostu. No i tych słabszych musimy ogrywać. Tak jak to zrobiliśmy ze Stalą, tak jak zrobiliśmy to z Polonią Warszawa, tak jak zrobiliśmy to z GKS Tychy. No bo summa summarum GKS Tychy było słabsze od nas w tamtym meczu.
Mhm.
Nie miało konkretów.
Dwa mecze w piątek. Te oba mecze, które wymieniłem, są w piątek i Wisła też gra w piątek, tylko o 20:30 z Miedzią. To jest taki chyba hit kolejki. No i nasz mecz z Odrą Opole, bo poza tym nie mamy za bardzo spotkań drużyn z czołówki. GKS Tychy podejmuje Chrobrego Głogów.
Interesują nas piątek i niedziela.
Górnik Znicz, GKS Podbeskidzie. Ostatnia kolejka przed przerwą na reprezentację, niestety.
Zapomniałem w ogóle, że coś takiego jak reprezentacja istnieje.
<laughs> No właśnie, to jest dla mnie też to jest zawsze ból i czekanie tylko aż wróci liga. Czekamy na niedzielę.
Czekamy na niedzielę.
Zachęcamy Was do kupowania biletów. Na mecz z Wisłą była, co oczywiste, dosyć duża mobilizacja. Ostatecznie około 9 tysięcy kibiców.
No tutaj jak będzie 5-6, to będzie super, myślę. Kupujcie bilety.
Realistycznie spoglądasz.
Wejście na stadion o dziwo nie było takie trudne, mimo że wszedłem pod koniec.
Mhm.
Też moja mała obserwacja, jak wchodzimy od Stryjskiej, żeby się przesuwać do wszystkich bramek, bo bardzo długa kolejka powstawała aż do wiaduktu, a tak naprawdę najdalsza bramka od kolejki była prawie wolna i ludzie się sami nie przesuwali, tworząc tą kolejkę, więc na zakładkę można tam wchodzić bez wpychania się żadnego.
To jest typowe. Mhm.
A kupujcie bilety po prostu. W przedsprzedaży są zawsze troszkę tańsze.
Albo karnety, wtedy już się nie trzeba przejmować w ogóle.
Tak, no ja w tym roku nie skorzystałem z karnetu, za późno było.
I pamiętać. To nie mów.
Nie, to dopiero w przyszłym, trudno, nie będę miał prawa do prolongaty, ale na Ekstraklasę dopiero w drugiej turze będę mógł kupić.
Dopiero na Ekstraklasę.
No. <laughs>
Widzimy się w niedzielę, 12:40, Arka Gdynia, Odra Opole. Oby podtrzymać tę passę. W tym momencie mamy 5 meczów z rzędu bez porażki, licząc też z ostatnim meczem z ubiegłego roku, więc niech ta seria trwa i jak najwięcej zwycięstw w niej.
Idealna godzina, wczesny obiad, spacerem na stadion i potem z spacerem ze stadionu do domu. No. I cały dzień dla Was jeszcze.
Czy może być coś piękniejszego?
Nie może.
Ciężko sobie wyobrazić. Krzysztof Paciorek, Łukasz Jesionowski, słyszymy się w kolejnym odcinku.
Dziękuję uprzejmie.
Do usłyszenia.